Śpiewamy hello. Hello, grandma, hello, grandpa, how are you? How are you? We are very special, we are very special. I love you, I love you. I teraz najgłośniej. Hello, grandma, hello, grandpa, how are you? How are you? We are very special, we are very special. I love you, I love you. To było powitanie po angielsku. A teraz po polsku zaśpiewamy wszyscy. Dziadkowie pomogą. Wśród nocnej ciszy bardzo prosimy o wspólny śpiew. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana.
Dzień dobry, goście mili, serdecznie Was witamy. Na świąteczny program wszystkich zapraszamy.
Gdy Pan Jezus się narodził w szopce w Betlejem, wielka gwiazda oświeciła jasnym blaskiem ziemię. A Pan Jezus był maleńki, takie dzieciąteczko, nie miał domu ni kołyski i leżał w żłóbeczku. Wstańcie, pastuszkowie mili, słuchajcie, nowina, w Betlejem na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie szybko się pokłonić, jeszcze go zabawić.
I Malwinka do mikrofonu.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał kurę owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z zwierzątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwsze gwiazdy blask, a na niebie pierwsze gwiazdy blask.
Brawo.
Widzę, że masz gości, nasz Jezuniu drogi. Zaprosimy więc pasterzy na nasze skromne progi.
Witajcie, nasz człowiek, kłaniam się tobie i tak bardzo dziękujemy, że zamieszkał na tej ziemi.
A ode mnie masz malutki śmietankę w garnuszku, bo cię wielbi, bo cię kochamy, małe serduszko.
A ja chlebek ci przyniosłem, świeżo upieczony, żeby głodny nie był Jezu, dzisiaj narodzony.
Dziękujemy wam z serca, pastuszkowie mili, żeście do Jezuska z darami przybyli.
Prosimy wszystkich o wspólny śpiew. Przybieżeli
Do Betlejem pasterze, grając rocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój Na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański samogłosiem te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Wszyscy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki składają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Z dalekiego wschodu, piaskami pustyni jadą trzej królowie, już bardzo zmęczeni. Wiozą różne dary, by złożyć w ofierze oraz pokłonić się dzieciąteczku szczerze.
Od miasta do miasta w słonecznej spiekocie pytają wszędzie o królewskie dziecię, lecz nikt jednak im wskazać nie potrafi drogi. W pałacach go nie ma, bo to król ubogi.
Zawierzyli oni gwiaździe nad Betlejem. Ona im stajenkę wskazała, Patrzcie, patrzcie, do stajenki idą trzej królowie. Bardzo ładnie wystrojeni w koronę na głowie. Hej, około róbcie miejsce dla wielkich gości, Boże dziecię się ucieszy, każdego ugości. W moim kraju stąd daleko słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię, urodzony w żłobie. Gwiazda twoja mnie do ciebie prosto prowadziła. Złoto dary ci przyniosłem, dziecineczko miła.
Ja ci podpowiem. Ja przyniosłem.
Nie ma głosu chyba.
Przyniosłem ci kadzidło.
To pani powie, a Patryk tylko złoży dar.
Dobrze, to ja powiem, a Patryk tylko zaniesie.
Zaniesiesz?
Ja przyniosłem ci kadzidło, słomę i pachnące.
Zanieś Józfowi, dobrze? Dasz Jezuskowi? To Patryk potem zaniesie, tak?
A ode mnie wolna mira dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba stąpi, aby cierpieć za nas. Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, gdyśmy stajni hołd złożyli dzieciątku królowi. Przed tobą je składamy dla Twej wielkiej chwały, bo Ty jesteś królem świata, Jezu mały.
Śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne pamiąteczko.
Witaj, Dzieciąteczko w żłobie. Kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Witamy Ciebie, Jezu maleńki, coś się narodził tu wśród stajenki. Moje serduszko tak kocha Ciebie i razem ze mną wszystkie aniołki w niebie. Aniołowie dobrzy, aniołowie mili, wiele żeście dzieciątku radości sprawili.
Patrzcie, jak się do was mile uśmiecha. Dla mnie to radość wielka i pociecha. Zanieście ludziom tę dobrą nowinę, żeby przyszli powitać Jezusa dziecinę.
Jezus się urodził wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszmy się jak aniołowie, króle i pasterze. Witaj, Jezu malusieńki, Zbawicielu dobry nasz. Dzisiaj przychodzimy do stajenki, Ty nas dobrze znasz.
My, małe śnieżynki, o Boże Dziecię, sypniemy śniegiem po całym świecie. Otoczymy Twój żłóbek z radością i zatańczymy dla Ciebie z miłością.
O Boże Dziecię, podnieś rączkę małą, błogosław dzieci z ich rodzicami, aby to słowo, co ciałem się stało, dziś zamieszkało między nami. Wielkie cuda w małej szopce, tyle darów, tyle gości, Bogu dzięki i wam dzięki, to prawdziwa noc radości.
Mały Jezus w zimnej szopce ciepło śmieje się do dzieci. Zaśpiewajmy mu kolędę, niech kolęda w świat poleci.
Grudniową cudną noc staniemy przy stajence. Grudniową cudną noc złączymy nasze ręce. Grudniową cudną noc gwiazdami niebo świeci.
Grudniową cudną noc przybyło Boże Dziecię.
Roxanka i Krystianek do mikrofonu teraz zaśpiewają góralską pastorałkę.
I tak kończą się jasełka, niosą wszystkim radość wielką. Miłość się budzi, ogarnia ludzi, serca nam rozpali, weźmy się wszyscy kochani.
Roxanka i Krystian będą śpiewać, a prosimy wszystkich o powtarzanie, tak? Dobrze, to posuniemy troszkę, tak? O, żeby wszystkich było widać, dobrze? Na
Tym niebie gwiazdeczka świeci, tym niebie gwiazdeczka świeci.
na
Bardzo się dziwią starzy i dzieci,
Bardzo się dziwią starzy i dzieci.
Co tam wysoko po niebie świeci,
Co tam wysoko po niebie świeci.
To chyba anioł po niebie leci.
To chyba anioł po niebie leci.
Anioł leci, a za nim gwiazda.
Anioł leci, a za nim gwiazda.
Narodził się największy gazda.
Narodził się największy gazda.
Będzie pasał owce po świecie.
Będzie pasał owce po świecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Do Betlejemu zaraz pójdziecie.
Poszli po świecie, rozpowiadali.
Poszli po świecie, rozpowiadali.
O narodzeniu w kolędach grali.
O narodzeniu w kolędach grali.
I się nie martwcie, że nic nie macie.
I się nie martwcie, że nic nie macie.
Piszczałki weźcie i mu zagrajcie.
Piszczałki weźcie i mu zagrajcie.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.
Czego byśmy wam tu życzyli?
Czego byśmy wam tu życzyli?
Byście wolę Bożą pełnili.
Byście wolę Bożą pełnili.